Dzień dobry, przyjaciele, w części 11 Jump King i jesteśmy dalej w False King's Keep. Cholera jasna. Spadliśmy w poprzedniej części. Żebyśmy tak daleko, a nauczyłem się nowego triku, żeby się nie męczyć. Oczywiście wspomogłem się YouTube'em i można zrobić coś takiego tu, na maksa, tu też na maksa, tutaj nie na maksa. No, nie tak jak teraz. Jezu, jak ja nienawidzę tego poziomu, szczerze, nie? Na maksa. Na maksa. Tu nie na maksa. I tu na maksa. Hihi, jesteśmy. Wreszcie się nie będę kuźwa męczył, żeby stąd się wydostać. Miejmy nadzieję. Tak się banalnie prosto wydaje, nie? Bach, bach, bach i jesteś. Bach, bach, bach i znowu jesteś na dole. Nie, no dobra, to już się wydostaniemy. <clears throat> Co się dostać tego Bargenburga wreszcie znowu. Tam nam... No. Tam nam nawet szło nieźle w miarę. Tam jest jeden durny skok, którego nie potrafię, kurczę, ten wykonać. Za cholerę nie wiem jak. Nie, bez jaj, jaj, jaj. Wstań. Myślałem, że jeszcze niżej zleci. Kuźwa, w tej grze to musisz do samego końca być czujnym, nie? Patrz! Palcami stoję, nie? Dobra, witajcie z powrotem w False King's Keep. Szlak by trafił ten poziom, nie? Naprawdę. Mam go serdecznie, kurde, po kokardki. Na maksa. Nie na maksa. Na maksa jesteśmy, dobra. Boże, dobrze, że to odkryłem. To teraz tego skoku nie mogę pokonać, to... O, coś czuję, że ta część będzie krótka. Dziękuję. Nie no, bez jaj. Znowu.
Pierdzielę, nie? Czy dopiero co to kuźwa byłem? No. Dajcie mi wrócić tam, gdzie byłem. Błagam was. <laughs> Jej! Co robię? No nie wierzę, po prostu nie wierzę. Się cofam normalnie w tej grze z umiejętnościami. No patrz, nie potrafię, za cholerę nie potrafię tego zrobić. To już nawet nie jest śmieszne, to jest po prostu smutne. Nie no, kurde. No nie, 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 nie. Ja się nie poddam. Kurde, tępy rycerzu. Akurat tutaj nie chciałem skoczyć. Ja pierdzielę, nie wierzę, po prostu, kurde, nie wierzę, nie? Oj, tutaj spędzimy najbliższe części chyba. Dobra, spadnij na dół i tak. Nie no, kurde, nie wierzę, po prostu nie wierzę w to, co widzę. Nie chciałem tu. No, trzeci raz spadniemy?
O dziwo nie. Już zapomniałem, gdzie się szło tutaj. Tak długo mnie tu nie było. Nie, kuźwa. Tak, do góry. Zajebiście. Tyk, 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 tyk. Tyk, tyk. Też śpieszę, to też moja wina. Chcę jak najszybciej tam dojść. Pośpiech jest złym doradcą, jak mawiają. Ale co oni tam mogą wiedzieć? Nie no, kurde mać. O, pff, tego się nie spodziewałem. 8 minut tutaj już jesteśmy. I zero postępu, nic kompletnie nie. Ja pierdzielę, nie wierzę, no kuźwa, nie wierzę. Nie oglądajcie tego filmiku, nawet nie ma sensu. Nic się w nim nie dzieje. Skaczę do góry, spadam w dół. Nie trafiam na posadzki. Tudzież wysepki. Ląduję znowu w Colossal Drain. A może jeszcze niżej. Jeszcze myślałem, że nie trafię. Bo nie trafiłem. Zajebiście. Kurde, nie wierzę, nie.
Oh, co za durna część. Dobra, kończę to, pierdzielę. Najgorsza część, jaką nagrałem. Nic kompletnie, zero postępów, zero. I tak, kurde, cała część. Chyba do tego Bargainburga nagram. Znaczy, nie będę nagrywał, bo to nie ma sensu. O, tak cały czas. To jest naprawdę smutne takie coś. To jest bardzo smutne. Ten nawet nie skończył gadać, a już spadłem w dół. Nie no, nie wierzę. Dajcie mi chociaż wrócić do tego False King Skip. Jest, dobra, pierdzielę, kończę tutaj. Kończę tą tragiczną w skutkach część. Nic kompletnie, nic, zero postępu, progresu, czegokolwiek. Nie wiem. Nie, pierdzielę, kończę. Dziękuję za oglądanie części 11, w 12 będziemy dalej tu. No dlaczego nie? Na razie i do usłyszenia.